Siema, w kolejnym odcinku z mojej hodowli kur niosek i kurek ozdobnych. Przyszedłem wypuścić kwoczkę, chociaż na chwilę. Już zbliżają się yy, ostateczna data lęgów, dwudziestego dziewiątego maja, czyli za jakieś trzy dni. No ale wypuszczać ją wypuszczam, bo no, musi swoje sprawy załatwić, wiadomo. Yy, co miałem tu powiedzieć jeszcze? O, Stasiek pieje. Dobra, wypuścimy kwoczkę. Ja w międzyczasie później będę karmił kury. Tak jak zwykle zresztą. O, tutaj jej jedzonko, ale jakieś takie już... Uciekaj, kura. Spróbuję ją wyciągnąć jakoś, jak to się robiło. Tak chyba, no chodź kwoczka, chodź, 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 chodź. Ale ja jak zrobiłem to. No uciekaj. Idź, idź, pobiegaj sobie. Ja tu jajkami się zajmę. No jak widać, sześć jajeczek się utrzymuje. Tutaj widzę, chyba już nawet się zaczyna coś kluć, bo widzicie? Pęknięta skorupka. I ruszają się te jajka. Kwoczka musi wrócić jednak. Niech szybko załatwi to, co trzeba. I ją wrzucę. No jak widzicie, źle to obliczyłem. O trzy dni szybciej te lęgi wyszły. Mm, ale co? Najważniejsze, że coś się tam wykluje. No i oj, akurat złapałem <laughs> oczyszczanie się. No ale co, no, no normalna rzecz. Cały dzień siedzi, no to się nazbierało tego, że tak powiem. Dobra, co u kurek ozdobnych, no to już wiecie dawno, że mają wybieg. Ale z tego wybiegu to nic już nie zostało, pokażę wam zresztą. Dwa, trzy dni i wiecie, już wszystko wydziobały. Jest wszystko. Nelka, plamka, no i loczuś. Albo loczkowa bardziej, bo okazuje się, że to najprawdopodobniej jest kurka, bo nigdy nie widziałem, żeby piał. Loczuś ten nasz. I do tego ostatnio znalazłem trzy jajka, czyli i każdej innej wielkości, czyli by wypadało, że Nelka i plamka, a to trzecie to czyje? Najmniejsze? Loczusia najprawdopodobniej. I on jest kurką. W sumie no wiadomo, pierwszy raz mam kury ozdobne, zwłaszcza kury lokowane. No nie widziałem nigdy kogutka od tych kurek. No i tak to trochę mnie zmyliło najwidoczniej. No i co? No i loczuś się okazuje najprawdopodobniej kurką.
No zresztą z moich obserwacji wynika, no nie dość, że nie pieje, no to nie ma takich zachowań typowo kogucich, wiadomo. No ale cóż, no, ładna kurka i kurka też się przyda. Będzie trzeba im tutaj kogucika jakiegoś załatwić, no wiadomo, Stasiek odpada. Będzie trzeba kupić jakiegoś kogucika ozdobnego. No z mniejszego, żeby wiecie, krzywdy im nie zrobił. No a ta, co skrzeczy, no to skrzeczy plamka cały czas. Dobra, idę, złapię kwoczkę, dam ją z powrotem na jajka, bo dzisiaj pewnie coś już będzie. Dobrze, idę. Także już pokarmiłem kury. Schowałem się w kurniczku, bo jak widzicie albo słyszycie, to pada. No u nas na szczęście popaduje dosyć często. Nie ma u nas suszy. Zboże, trawa, wszystko ładnie rośnie. Tylko życzyć tego samego, co u nas w reszcie regionów Polski. Yy, no i tyle, no. To by były dobre plony, wiadomo. Także jak tam się przyjrzałem bardziej, no to już trzy jajka pękły i się ruszały, więc raczej dzisiaj na pewno będą lęgi. No i co, kury nakarmione. No, poczekam, aż przestanie padać, no. No i się czymś pewnie zajmę. No i będę tutaj oczywiście kontrolował, czy jak tam idą lęgi. I będę zaglądał tam do kwoczki dosyć często. No już chwilę popadało i po deszczu. Dobra, jestem już po deszczu. Wróciłem. Miałem sprawdzić, czy są kurczaki wcześniej, ale padało, lało dosłownie, więc zresztą widać. No dzisiaj tylko tam zerknę lekko, tak? A jutro zajrzymy tam bardziej. Słyszałem tutaj już jakieś tam ćwierkanie. Tym w tle to tam się nie ten, nie sugerujcie, bo to ptak. No i zajrzymy tak na chwilkę tylko. O, zobaczymy, co tam jest. Ile ich tam jest? Ze jednego, ale są... Jednego widziałem, ale wieje mi tutaj cały czas teraz.
I, i nie wiem, czy, czy będę patrzył po prostu, wiecie, żebym ich nie przewiał, bo jeszcze widzę, tamten był mokry. Pewnie też to widzieliście. Teraz nie wieje, wezmę, zasłonię ciałem całe wejście. O, widzicie skorupeczkę i tam pod spodem jest jeden. No i dobrze, nie będę teraz tam jej niepokoił. Ich przede wszystkim i zamknę szafeczkę i przyjdę tutaj jutro. No witam już kolejnego dnia. No u mnie znowu pada, ale w sumie to dobrze, ja tam nie narzekam. No dzisiaj przyszłem zobaczyć do kwoczki, zobaczyć, ile tam będzie tych kurczaków. Yy, no myślę, że ze trzy to minimum powinny być, ale a to się okaże. Yy, no muszę szybko to zrobić, zajrzeć, bo dosyć zimno jest i jeszcze widzicie pada. Żeby tutaj nie wychłodzić. O, popatrzcie, już jednego mamy. O, tam czułem drugiego. No trzy są, tak jak mówiłem, minimum. Tamten się kluje, widzę, jeszcze ostatni. Cztery są, tak. Cztery. Piąty się kluje. Czyli jakby na to wychodziło, że szóstego nie będzie. Albo go po prostu nie widzę, co nie. A nie chcę, wiecie, tutaj grzebać za długo. O, jeszcze nadepnę go. No widać, takie kurczaki rosy będą. Bardziej. No podłożyłem tam Staśka, od Staśka tych kurek z dwa jajka bodajże. No i zobaczymy, co to tam będzie. No nie widzę żadnych kolorowych, są to normalne jakieś tam kurczaki, jak mówię, rosy. No i tyle. No i dobrze, są jakieś yy, nowe kurki, no i to jest najważniejsze. Yy, no dosyć późno te lęgi, bo w zeszłym roku to już w marcu robiłem. Yy, nie w marcu, w kwietniu. No a teraz popatrzcie, koniec maja dopiero kwoczka się znalazła. No i są ciupcioki. No ten fajny taki. Widzicie? Taki, taki, taki. Ciekawski. No muszę znaleźć tamtego jeszcze, widzę, no bo nie widzę tam jajka jeszcze. Więc gdzieś tam musi być. Chodź tu. No, popatrzcie.
Ładny, elegancki. Tu mam, patrzcie, jaką plamkę ma. No może być coś takiego, wiecie, innego. Dobra, ja tu zamykam, nie będę jej nie, niepokoić i... Kolejny dzień. No jak widzicie, przestało padać. Zapowiada dzisiaj się ładna pogoda w końcu. Mało chmurek na niebie. Dzisiaj jest niedziela, dwudziestego ósmego maja. No w tych swoich wyliczeniach się tam pomyliłem o dwa dni. No bo po prostu za dużo dni dodałem na kalendarzu. Się okazało, że nie w niedzielę, tylko w piątek już były te lęgi. No i dzisiaj przyszłem zobaczyć, ile ich tam jest. Słyszę je nawet. O, dzisiaj już zresztą tutaj byłem i zostały opadki. O, widzicie, tam dwa są. Dam tu kurom, bo zaraz będą mi tutaj wchodzić. No widzę, skorupek nie pozjadała, ale jak widzicie, to ostatnie jajko też się wykluło. Wylęgło coś tam. No i mam takie maluchy. No najprawdopodobniej sześć tu powinno ich być. Musiałbym ściągnąć kwokę, a trochę, no musiałbym to zrobić w ten sposób. O. Jeszcze tu mi kury przyłażą. Zrobię to tak, o! No muszę to posprzątać i tak. Kwoczkę tu damy na razie. Ona sobie tu poczeka. A nie, jednak jest ich pięć, jak widzicie. To ostatnie jajeczko się nie wykluło. I skorupki posprzątam szybko, bo kwoka wróciła, widzicie. Damy kurkom je. O. Kurki se zjedzą. Także widzicie, ona jeszcze, jeszcze chce to jajko jedno wysiadywać, ale chyba z niego nic nie będzie. Bo to jest to jajko od Staśka najprawdopodobniej, bo pamiętam je po wielkości, kolorze. I raczej nic z niego nie będzie. No dobrze, ja jeszcze będę musiał dać tu jeść. Dosypię płatków, yy, będę musiał jej wodę też dać. A wodę to jej dam później, bo przygotowaną muszę wodę wziąć. O, ten tutaj ma taką plamkę na głowie, zobaczcie. O. Taką klameczkę. No i dobrze, jak widzicie, lęgi moim zdaniem udane, pięć sztuk. Zawsze to coś. Gdzieś i tak późno te lęgi są w tym roku, bo no bo nie było kwoki, a jak już jak zaczęły kwoczyć, no to po parę sztuk. No nie wszystkie miały silny instynkt, jak zresztą wam pokazywałem to w poprzednim odcinku. No a ta kwoka, jak widzicie, spisuje się świetnie. Mówią, że kury rosy nie, nie, nie kwoczą. No zawsze się znajdzie jakiś tam wyjątek. One im bardziej, wiecie, żyją na wolności, tym bardziej chyba wracają im te instynkty. I dlatego u mnie tyle kur kwoczy.
No wiadomo, to od kury zależy i od jej instynktu. Także dobrze, zostawiam ją tu, biorę się tu za karmienie kurek i później ją też nakarmię. O, przyszła tu jakaś ciekawska. Tak, jak widzicie, jestem już u kurek ozdobnych. Dwa jajeczka były. Widzicie, te większe to chyba Nelki. No, a to pewnie plamki. A co z tym loczkiem, loczusiową? Ciężko powiedzieć. No wydaje mi się, że to kurka, bo nigdy nie słyszałem, że piał. W ogóle taki dziwnie się zachowuje jak nie kogut. No i najprawdopodobniej to będzie kurka, przez to, że no widzieliście wczoraj trzy jajka każdej różnej wielkości i z tego samego dnia. Wątpię, żeby yy, któraś z tych dwóch niosła się podwójnie, co nie? Dwa razy dziennie. Co zauważyłem, coś z Nelką jest nie tak. Bo kuleje na jedną nogę, o zobaczcie. Nie wiem, co się stało. Gdzieś coś zrobiła, wyskakiwała stąd. No nie wiem, no jak mogła wyskoczyć i coś chce zrobić. No i nie wiem, coś tak już od wczoraj wieczorem widziałem, że kuleje. Nie ciężko powiedzieć dlaczego. Idziemy ją tutaj, ruszymy troszkę. Nelkę, o widzicie, jak ona chodzi dziwnie. No kuleje na nogę. No tak ogólnie to prezentuje się dobrze, no ale widzicie, kuleje, no. No ona tam, widzicie, w rogu się schowała i będzie siedziała bidna. Ale będę musiał z drugiej strony deskę położyć, bo widzę tutaj jakąś dziurę sobie wykopały już. Widzicie tam? Pewnie dziurę do kąpieli w ziemi. Chciałem im trochę tu piasku wsypać, jak będę miał. No dobrze, no później przyjdę do niej, zobaczę, co to z nią nie tak się dzieje. No tu Stasiek chodzi swoimi kurkami. Też zauważyłem, że plamka wyrywa se piórka. No może to oznaczać, że może będzie kwoczyć, kto to wie. Trzeba poczekać. No tylko skąd ja jej jajka wezmę? Będę musiał chyba spod rosy podłożyć, wiecie. Z dwa, trzy, niech sobie wysiaduje. No zobaczymy, co czas pokaże. Dobra, na razie to tyle. Także jestem tutaj na wybiegu kurek ozdobnych. No i nie wiem, co jej jest. Zaczęła kulać znikąd. No jakby się jej coś stało. Stasiek, bandito.
I nie wiem, czy ona wstanie. Spróbuję ją zgonić tak, żeby wstała, chociaż no widzicie, no nie chcę wstać i nie będę jej tu przewracał. No ale coś z nóżką ma. No i nie wiem, co robić. Tak nagle, znikąd. No wiadomo, co zrobię, to ją zabiorę. Dam ją do kurniczka, niech sobie zje coś. W sumie teraz to zrobię. Może jej pomogę, bo ogólnie wygląda zdrowo. Tylko ta noga, co jej się stało, to nie wiem. Idź tam, o, pod paśniczek. Będzie jadła? No widzicie. No i głodna też, bo w jednym miejscu cały czas tutaj wam pokazywałem tą dziurę. Tutaj sobie zrobiły. I loczuśkową. No ty, ty, ty kogutem nie jesteś. No i plamcia. No loczuś, tak, loczuś, tak. Bardzo ładna kurka. No Nelka je. Więc definitywnie to jest problem z tą nogą jej. Nie wiem, co się stało. Nagle tak. Ani żaden kogut tu nie weszedł. Zresztą no nie dostałby się. I nie wyszedłby przede mną, więc no nie wiem. Ciężko powiedzieć, stwierdzić. Zapraszam was wszystkich do yy, odwiedzenia mojego fanpage'u o hodowli kur. No tam jesteście na bieżąco. Odcinki na YouTube no są zazwyczaj spóźnione o tydzień. Yy, bo zanim ja je tam zrobię i ogólnie znajdę czas i chęć na to, no to czas, no to trochę czasu zleci. Dobra, do zobaczenia.